Dzień dobry moi kochani, z tej strony wasz Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Jak wiecie, cieszę się za każdym razem, gdy mogę być z wami, gdy mogę wam udostępnić mój wiersz. Dzisiaj wiersz, którego jeszcze nie udostępniałem, chociaż już napisałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w czerwcu, ale przyszedł i na niego czas. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Wiersz zatytułowany Moja modlitwa. Niech będzie to moja modlitwa, słów wierszem do Boga pisana. Od serca tak szczera, uczciwa, prawdziwa, niezakłamana. Nie jestem nikim szczególnym, choć czasem i marzę być takim. Chciałbym tak wiele, tak bardzo. A może za mało mam wiary? Mój Boże, pozwól mi proszę zrozumieć, mieć siłę, by walczyć, pokonać sam siebie, słabości, mieć zapał, energię do walki. Budzić się wierząc i czując sens starań, wysiłków i marzeń. Podnosić się, kiedy upadnę, do życia zapału nie stracić. O więcej prosić nie będę, choć czasem próbuję, wiesz o tym. Wybacz mi proszę me grzechy. To proszę ja, zwykły człowiek. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. To była moja modlitwa. Każdy z nas ma jakąś, niezależnie w co wierzy. Kochani, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się do siebie, uśmiechajcie się do mnie, piszcie, lajkujcie, udostępniajcie, a przede wszystkim polubcie mój profil, bo będziecie na bieżąco. Już niebawem kolejne wiersze.